MacBook Air. Nowy kolor, nowy procesor, nowe możliwości. Jak dokładnie zmieniła się specyfikacja tego najtańszego laptopa od Apple'a? Ile za niego teraz płacimy i co otrzymujemy w zamian? No i na co trzeba zwrócić uwagę w konfiguratorze, bo nie jest jasne na pierwszy rzut oka? Zaraz się temu wspólnie przyjrzymy. Apple pokazał na początku marca tak naprawdę nie jeden, a dwa komputery przenośne, które różnią się, a jakże wielkością. MacBook Air z 2025 roku, podobnie jak poprzednik, dostępny jest w 13-calowej oraz testowanej przez nas 15-calowej wersji. W obu przypadkach, jeśli chodzi o design i gabaryty, nie ma w zasadzie żadnej różnicy względem poprzedników z Apple M3. Oba komputery mają tylko nieco ponad centymetr grubości, a ich waga to odpowiednio 1,2 kg dla wersji 13-calowej i 1,5 kg dla wersji 15-calowej. Nie są rekordzistami, jeśli chodzi o masę, ale dzięki testom poprzedników wiem, że i tak bez problemu można wrzucić je do plecaka i nie obciąża się jakoś przesadnie pleców. To, co się jednak nieco zmieniło w tym roku, to paleta kolorystyczna. Nadal można zamówić laptop w wersjach niemal czarnej, złotej i srebrnej, ale zniknął całkowicie kolor szary, czyli Space Gray. Zamiast tego oba tegoroczne MacBooki Air dostępne są w wariancie błękitnym. Ma on przywodzić na myśl niebo, a do tego w ciekawy sposób mieni się w świetle. Na żywo prezentuje się nieźle, jestem przekonany, że wielu osobom przypadnie do gustu. No a inną rzeczą, która się zmieniła, a którą widać jeszcze przed zakupem, jest cena. Ten 13-calowy MacBook Air został wyceniony w Stanach na $999, czyli tyle samo co iPhone 16 Pro. Co jednak ciekawe, tak jak w przypadku tego telefonu płacimy w Polsce 5300 zł, tak w przypadku komputera zastosowano znacznie korzystniejszy przelicznik dla nas i kosztuje on 5000 zł bez złotówki. Jeśli zdecydujemy się zaś na większy 15-calowy model, taki jak ten tutaj, to cena na start wynosi 6000 zł. No i właśnie, wyświetlacz. W tym przypadku nic się nie zmieniło. W obu modelach tych różniących się gabarytami mamy do czynienia z LCD o wysokiej rozdzielczości i jasności na poziomie 500 nitów odświeżanym w 60 Hz. Nie jest to poziom MacBooków Pro, które mają jeszcze lepsze parametry, ale i tak jest świetnie, o ile nie pracujemy w naprawdę ostrym słońcu. Da się też podłączyć do tego komputera nie jeden, a dwa monitory zewnętrzne naraz i to takie o rozdzielczości do 6K każdy. Służą do tego dwa porty USB-C obsługujące standard Thunderbolt 4. Mamy też ponownie tego notcha na górnym pasku, w którym kryje się jednak lepsza niż wcześniej 12-megapikselowa kamerka obsługująca tryb Center Stage oraz widok blatu. Oznacza to, że laptop podczas wideorozmów może pokazywać jedynie podążający za nami wycinek kadru albo naszą twarz i biurko jednocześnie. Pod klapą znajdziemy też klawiaturę z klawiszami o dużym skoku oraz ze skanerem odcisków palców Touch ID. A co znajdziemy pod maską?
Apple zdecydował się wstawić do swojego bazowego laptopa chip Apple M4, który wcześniej mogliśmy znaleźć w iPadach. W przypadku 13-calowego modelu wyposażony jest on w 10 rdzeni CPU, 8 rdzeni GPU i 16 rdzeni Neural Engine. Jeśli ktoś chciałby ciut mocniejszy procesor w małym laptopie, może dopłacić 5 stówek do M4 z dwoma dodatkowymi rdzeniami GPU. W przypadku większego od razu dostajemy ten podrasowany chip, a to nie koniec dobrych informacji. Apple jak zawsze oferuje opcje rozbudowy, które są identyczne w przypadku obu rozmiarów, ale jeśli zdecydujemy się dodać RAMu lub powiększyć dysk w 13-calowym modelu, to dostajemy od razu ten mocniejszy chip Apple M4 bez dopłacania za to 500 zł. No a jakie są dokładnie te opcje rozbudowy? Aby podwoić ilość dostępnej przestrzeni na dane, trzeba wydać tysiaka. 2000 dają nam terabajt, 4 2 terabajt. Za 1000 zł można też zwiększyć ilość pamięci operacyjnych o 8 GB, czyli z 16 do 24, a za kolejne 8 do maksymalnych 32. Kupując nowego MacBooka Air można też wybrać sobie zasilacz. Do pudełka z bazowymi modelami pakowana jest mała kostka o mocy 30 W, ale za 120 zł można wymienić ją na 35W z dwoma wyjściami USB-C. Przydaje się to, gdy poza domem chcemy z jednego gniazdka ładować i komputer, i telefon, albo jakiś inny sprzęt. Za taką samą dopłatą możemy też wymienić zasilacz na taki z jednym portem USB-C, ale o mocy 70 W, co zapewni nam znacznie krótszy czas ładowania komputera. Co zaś ciekawe, jeśli wybierzemy dysk o pojemności 512 GB, to do lepszego zasilacza dopłacać już nie trzeba. Musimy tylko wybrać, czy chcemy 35 czy 70 W kostkę. Nie trzeba też dopłacać do lepszego zasilacza w przypadku 15-calowego modelu, nawet przy tej bazowej konfiguracji z 256 GB dyskiem. Do ładowania można wykorzystywać zaś zarówno jeden ze wspomnianych portów USB-C, co może się przydać, gdy chcemy, aby komputer ładował się z monitora na biurku, jak i złącze MagSafe. To drugie, magnetyczne, sprawdza się super w terenie, bo gdy my albo ktoś inny pociągnie za kabel, to nie pociągnie ze sobą całego komputera. Jeśli chodzi z kolei o czas pracy, no to trudno go oszacować po paru dniach testów, no ale pierwsze wrażenie jest, jak zwykle w przypadku tej linii produktów, świetne. Nie udało mi się tego laptopa ani razu rozładować przed końcem dnia roboczego. Nie jest to jednak żadnym zaskoczeniem, skoro tak samo było w przypadku poprzedników, a wedle specyfikacji szacowany czas pracy nowych jest na tym samym poziomie. Warto też podkreślić, że zaletą komputerów Apple'a jest to, że po odłączeniu ich od prądu nie tracą mocy obliczeniowej i działają tak samo szybko jak przy zasilaniu sieciowym. A szybko to znaczy jak? Wedle specyfikacji Apple M4 w tych laptopach jest dwukrotnie szybszy niż Apple M1 montowany w notebookach z 2020 roku przy wykonywaniu zadań takich jak obróbka filmów w iMovie lub zdjęć w Photoshopie i trzykrotnie szybszy w przypadku zadań wykorzystujących sztuczną inteligencję. Na przenośnych komputerach Apple'a można też z powodzeniem grać lokalnie w gry wideo, a nie tylko z chmury, co jeszcze kilka lat temu było dla tego typu sprzętów naprawdę sporym wyzwaniem. Po kilku dniach testów jestem zachwycony wydajnością tego komputera, bo nawiązką spełnia pokładane w nim oczekiwania.
Na pokładzie mamy też nowoczesne moduły łączności, takie jak Bluetooth 5.3 i Wi-Fi 6T, dzięki któremu temu ostatniemu internet śmiga jak rakieta. Nie zabrakło też zestawu mikrofonów oraz głośników obsługujących dźwięk przestrzenny, które pomagają podczas rozmów online oraz oglądania filmów. Jedyna różnica jest taka, że w przypadku 15-calowego modelu mamy 6 głośników, a w mniejszym 13-calowym 4. MacBook Air z 2025 roku obsługuje też Apple Intelligence, aczkolwiek obecnie, aby skorzystać ze sztucznej inteligencji rodem z Cupertino, trzeba ustawić język systemowy macOSa na angielski. Miejmy nadzieję, że to się zmieni w kwietniu, gdy Apple Intelligence zadebiutuje w Europie na smartfonach firmy z Cupertino i nie będziemy musieli już takich kombinacji uskuteczniać. Tak czy inaczej, te podstawowe laptopy w ofercie Apple'a od lat cechuje świetny stosunek do jakości, a w tym roku jest jeszcze lepiej niż ostatnio. Jeśli ktoś myślał o zakupie nowego notebooka z macOSem do pracy biurowej i takiej okazjonalnej obróbki multimediów, no to od dawna nie było na to tak dobrego momentu jak teraz. Dla większości osób, nawet w tej bazowej wersji, będzie to sprzęt więcej niż wystarczający, nie tylko dziś, tylko na lata. MacBook Air z 2025 roku są w końcu smukłe, lekkie i niezwykle szybkie. Nie ma w nich też wiatraków, a za utrzymanie odpowiedniej temperatury w obudowie odpowiada pasywne chłodzenie. Dzięki temu laptop jest niezwykle cichy i nie wyje, nawet jeżeli damy mu dużo rzeczy do roboty, co pomaga podczas pracy w miejscach, gdzie powinniśmy zachowywać się cicho. Trzeba jedynie pamiętać, że pod dużym obciążeniem temperatura w środku obudowy może wzrosnąć, co może odbić się na osiągach. Jeśli jednak okazjonalnie chcemy złożyć film albo obrobić zdjęcia, to wszystko będzie w porządku. Jedynie jeśli wiemy, że naprawdę potrzebujemy takiego woła roboczego do całodniowej pracy kreatywnej dzień w dzień, to wtedy warto pomyśleć o MacBooku Pro. No a kiedy nowe MacBooki Air trafią do klientów, chętnie mogą już je zamawiać, a premiera sklepowa została zaplanowana na 13 marca 2025 roku. Dziś z mojej strony to zaś tyle, bo zabieram się do dalszych testów. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach, no i jak zawsze. Jeśli w przyszłości chcecie oglądać kolejne nasze filmy o sprzętach Apple'a i nie tylko, a nie subskrybujecie jeszcze naszego kanału, to dajcie suba. A łapka w górę oczywiście też się zawsze przyda. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!